Witajcie, prawdziwi Polacy w grupie trzy razy P P. Pozdrawiam serdecznie. Kolejny postulat, odcinek trzynasty G X, G trzy X P P. Demokracja, dyktatura, czyli w połowie demokracja, w połowie dyktatura. Mały, dobry rząd składający się i tam dalej jest opisane, ale ogólnie w połowie demokracja, w połowie dyktatura. Coś jak, coś jak jest w Szwajcarii. Z, dalej, w związku z demokracją Sejm jako główna siedziba publicznych spotkań przedstawicieli grup społecznych i politycznych otwarty do wystąpień i debat dwadzieścia cztery godziny na dobę, czyli żeby Sejm po prostu był otwarty i liderzy, przedstawiciele grup społecznych, żeby przychodzili i między sobą debatowali i dochodzili do pewnych konkluzji, do pewnych, do decyzji, by, by dochodzili do konsensusu. E, I dalej dla... Stworzyłem postulat i napisałem dla Polski i Polaków. Jeśli jesteś za nim, to musisz napisać w komentarzu: jestem za postulatem. Jeśli nie napiszesz komentarz, to znaczy, że jesteś przeciwny postulatowi. Wybieraj swoją drogę w komentarzu, ja moją już wybrałem. Jak jesteś za postulatem, to udostępnij go innym Polakom, lajkuj i subskrybuj dla własnego wsparcia i innych oraz moją pracę dla Was. Więc na dole w komentarzu, jak przeczytasz cały postulat, czy wysłuchasz na YouTubie, wróć tu i w komentarzu napisz, czy jesteś za tym postulatem, czy nie jesteś. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Dziękuję.